Gdyby ktoś tak przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, 2 lata. To powiedziałbym:
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż. Stare dżinsy wystrzępione, impregnuje kurz. W kompasie igła zardzewiała, lecz kierunek znam. Biorę wór na plecy i przed siebie gnam.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Przeszły lata zapyziałe, rzęsą zarósł staw, a na przystani czółno stało kolorowy paw. Zaokrągliły się marzenia, wyjałowiał step, ale dalej marzy o załodze ten samotny łeb.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Tylko gdzie to jest? Gdzie to jest? Tylko gdzie to jest?
Mój tata długie lata samotnie żył, w Edystone znanym latarnikiem był, aż kiedyś pewnej nocy usłyszał śpiew, spotkał syrenę i ożenił z nią się. Jo ho ho, powiało nam, błyska latarnia, płyniemy tam. I urzekła mego ojca wdziękiem swym i każdą noc spędzała z nim. Z syreną mój tata troje dzieci miał, pierwsze córka, drugie córka, a trzecie to ja. Jo ho ho, powiało nam, błyska latarnia, płyniemy tam. Pierwszą ktoś złowił i tyle wiem, że jako danie na stole znalazła się. Druga z domu odpłynęła w dal, gadająca ryba robi w cyrku szmal. Jo ho ho, powiało nam, błyska latarnia, płyniemy tam. Czyściłem zwierciadła, wtem słyszę, przypłynęła mamusia, usiadła na boi.
Ahoj! Chodź tu, syneczku, usiądź obok mnie i opowiedz, jak żyją córeczki me.
Jo ho ho, powiało nam, błyska latarnia, płyniemy tam. Powiedziałem jej to samo, co przed chwilą wam i mamusia zaraz zniknęła wśród fal. Tylko echo przez chwilę powtarzało jej głos.
Do diabła z latarnikiem, niech piorun spali go!
Jo ho ho, powiało nam, błyska latarnia, płyniemy tam. Jo ho ho, powiało nam, błyska latarnia, płyniemy tam.